Cześć, tu Karolina, witajcie na kanale Roomewolucje. Dziś zobaczycie, jak zamieniam starą, nudną komodę w nietuzinkowy mebel. Komoda, którą będę przerabiać, to klasyczny ikeowski malm z trzema szufladami w brzozowej okleinie. Jest ze mną już od 13 lat i nadal jest w dobrym stanie. Do tej pory stał w garderobie, ale w niej ostatnio również zaszły zmiany, więc komoda trafi do przedpokoju. Zastąpi inną, dużo mniejszą, która przestała nam wystarczać i której zaczęły odpadać uchwyty dinozaury. Długo szukałam pomysłu na to, jak przerobić tę komodę. Ze względu na to, że jest to pierwsza rzecz, jaką widzimy zaraz po wejściu do mieszkania, chciałam, żeby przyciągała wzrok. Myślałam nad wykończeniem frontów szuflad trzciną, ratanem lub wzorzystą tapetą. Rozważałam też ciekawą okleinę lub jakieś surowe drewniane wykończenie. Jednak żadne z tych rozwiązań nie było do końca tym, czego szukałam. Wiedziałam już, że chcę, żeby komoda była w jednym kolorze, ale nie chciałam jej tak po prostu pomalować. Wpadłam więc na pomysł, że zrobię na niej jakiś wzór za pomocą różnych elementów z drewna i ze sklejki. Kupiłam kilka kółek, księżyców i koralików różnej wielkości. Znalazłam też różne drewniane listwy i zaczęłam układać. Robiłam to zupełnie na czuja, aż ułożyłam wzór, który najbardziej mi się podobał.
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong
Przyszła pora na przyklejenie wszystkich elementów. Najpierw oczywiście dokładnie umyłam i odtłuściłam powierzchnię, a potem przykleiłam wszystko na klej do drewna. Po wyschnięciu kleju zaszpachlowałam masą do drewna wszystkie otwory i nierówności.
round that old. 'Cause darling, there is nothing right when all you seem to do is lie. Those days are gone, I'm walking tall while you're alone.
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong.
Farba, którą wybrałam, to matowa farba akrylowa o pięknym szarobeżowym kolorze. Kolor ten przewija się w całym mieszkaniu, więc chciałam, żeby pojawił się również w przedpokoju.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm.
You and I, we got it. We don't need no more.
Blat komody będzie dość intensywnie używany, więc dodatkowo zabezpieczyłam go dwoma warstwami matowego lakieru akrylowego.
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better.
Koszt całego przedsięwzięcia to 147 zł przy założeniu, że musimy kupić wszystkie potrzebne elementy. W moim przypadku jednak ta metamorfoza wyniosła jedynie 70 zł, czyli koszt sklejki i farby. Dajcie znać, co myślicie o tej zmianie. A za tydzień zapraszam Was na trzecią i ostatnią część metamorfozy naszego salonu. Do zobaczenia!